Siema! Dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a w nowym sezonie, piątego, ro- piątym rozdziale pierwszego sezonu. I dzisiaj robimy Skybase'a, a więc mam nadzieję, że nam się uda. Widzimy się w grze. Dobrze, a więc już jestem w busie i wyskakujemy. Mam nadzieję, że nikt ze mną nie poleci. No, no dobra. Zdaje się, że nikogo nie ma. Ale czy aby na pewno? Możliwe jest wszystko. Tak powiem. Oho, już kogoś słyszę. Nawet jeżeli lotni nie mam, to kogoś słyszę. Okej, kilofują się. Okej. Łatwo poszło. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, a więc szukamy teraz itemków. Potem macy. I co? Robimy Skybase'a. Dobra, jednak nie, nie chce mi się szukać itemów, będę szukał podczas zbierania matsa. A więc wrócę do was, jak zbiorę trochę matsa. E, dobra. O, hmm. No nie najlepszy moment, abym był celem, kiedy mam robić Skybase'a. Wiecie co? To może nam się nie udać. Ale postaram się zrobić tak, aby się udało. Najwyżej, kiedy, to, kiedy zna- będzie ktoś koło mnie, to po prostu go zabiję. No chyba, że on mnie pierwszy zabije. O, to ja zapomniałem, że zabudował typ. I w sumie nie wiem, po co to zrobił. To jest pusty domek. No może P M jeden. Tutaj jest drewno, którego więc... No i nice. Szkoda, że to nie był mój zleceniodawca. A raczej no ten, co na mnie zlecenie wystawił. No fajnie by było, kiedy, kiedy jednak nie bym był już zagrożony. Dobra, to tylko pięć minut.
O! O, dobra, minęła sekunda i ktoś... I ktoś, kto wystawił to na mnie zlecenie, umarł. Nie wiem, czy to jest źle, czy dobrze, ale jedno wiem, że teraz lecę, lecę pod strefę i zaczynam Skybase'a. Ja je... Teraz trzeba rozkminić, gdzie kto jest. Ech. Jestem. Dobra. Dobrze, już ich nie ma. Uuu! I like it. I like it. To jest dobre. To nie jest złe, to naprawdę to ma potencjał. O nie, nie. Aha. <laughs> Puf, marnotrawstwo. Dobrze, to ja się może zabuduję. I zaraz do was wracam. Dobrze, już wróciłem. Mia- musiałem szybko zrobić coś z moimi ustawieniami, bo e, miałem takie niesprzyjające mi. Ponieważ nie miałem tej wizualizacji. Nie wiem, z jakiego powodu mi się to wyłączyło. Ale teraz jest ok. O, idealnie strefa koło mnie. Boże, kurczak się przestraszył. Trzymie je. Dobra. Stoimy i czekamy na strefę. Strefa przyjdzie, to zaczynamy się budować. Widzimy się przy strefie. Wróciłem do was, bo ktoś tam stoi. Zastrzeliłem go raz. On myśli, że raz jest królem. Naprawdę. Dobra, idziemy na niego. No i dobrze. Już go nie ma. To ja tutaj biorę.
I się niestety muszę wybudować troszeczkę. Um, pomocy? Ja zrobiłem błąd, że na niego pobiegłem? A nie, nie, dobra, jestem, jestem blisko. W sumie mogę nie zużywać tamtego matsa, ale... A nie, dobra, to sobie dofarmię. Dobra, bo kamyki teraz bardzo dużo dają. No. Jeden kamyk mi dał sto matsa, to pięć kamyków i już w ogóle matsa nie potrzebujecie. Okej. Ja zacznę gdzieś stąd i będę szedł za strefą. Zacznę budować z metalu, żeby mnie tak szybko nie skolapsowali. Dobra, wiecie co? Bo ja jeszcze muszę znaleźć coś, dzięki czemu przeżyję upadek. Bo jest problem, jest źle. Nie mam nic, dzięki czemu przeżyję upadek od wysokości i to dużej. No dobra, <laughs> to się zabawimy. Zobaczymy, jaka będzie rosyjska ruletka. Czy spadnę, czy może nagle, nie wiem. Teraz tutaj znajdę na szybko w tej wieży jakiegoś... coś takiego, co mi pomoże. I to tak piorunem, szybko. A, no dobra, snajperka. Dlaczego ja nie mogę jej podnieść? Dobra, to co? Ja się leczę i lecimy na H G. Może strefa zaraz stanie. Na pewno w sumie za minutę. Czy ja ją muszę w minutę dogonić? Dobra. Widzimy się już przy Sky Limicie. Moje oko to chyba tak. Dobra, lecimy do góry, nie ma co. No i przez Sky Limit zginę. Nara, widzowie. No jak widzieliście, nie poszło. Nie. Także dziękuję za oglądanie, lajkujcie, subujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku.